Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na serwerze testowym, na beta serwerze, który jest serwerem, mm, można powiedzieć, free to play. No i co, słuchajcie, po kolei mm, serwer wyszedł o dziesiątej dzisiaj, czyli tam jak to nagrywam, to niecałą godzinkę temu, także, także niedawno. Na ten moment na serwerze mamy sto pięćdziesięciu graczy, także bardzo niewiele, myślę. No i co? Na początek, słuchajcie, po potwierdzeniu maila mm, dostajemy na początek na start pięćset grzybków. Grzybków nie da się kupować na tym serwerze, także myślę, że to ciekawy serwer dla graczy, dla graczy free to play. Mm, I jeszcze z kolejnych informacji, to możemy na tym serwerze wbić maksymalnie pięćdziesiąty poziom, to jest limit. No będą też pewnie jakieś resety, jakieś coś tutaj będzie się działo. Jest to testowy serwer chyba z tego co wiem na nowym silniku, także, także tutaj będzie troszeczkę pewnie bugów i innych niedoskonałości. Tutaj mamy też open beta, jak widzicie, także, także, także no to wszystko jest jeszcze testowe. To wszystko jeszcze zobaczymy. No i co, założę tutaj gildyjkę jakąś, także jeżeli chcecie do nas dołączyć, to nawet bez, bez zaproszenia wbijajcie po prostu i, i, i tutaj dołączajcie do gildii. No i co jeszcze, co jeszcze? Poszukam sobie klaserka, myślę na, na razie na chillku gdzieś tam, o dobra, mamy klaserek. Jeszcze możemy sobie poszukać w sumie, sorki za chrypę w ogóle, ale, <laughs> ale jest, nagrywam to z rana, więc, więc, więc no tutaj nic na to nie poradzę. Dobra, no szukamy oczywiście, szukamy oczywiście potki. My też nie bierzemy, nie bierzemy. Szukamy potki na... W ogóle gra jest po angielsku, bo tutaj z tego co widzę nie da się zmienić języka. Także niestety ale będziemy mieli grę po angielsku. No nic na to nie poradzę chyba, z tego co widziałem chyba, chyba się mylę i gdzieś tam da się to znaleźć, ale... Kurczę, bierzemy to, dobra, na razie nie bierzemy. Na razie nie bierzemy. Mm. Dobra, mamy potkę na, na zręczność. Nawet dwie, ale jedna nam wystarczy. I bierzemy jeszcze nieśmiertelkę do tego. No i dobra. No i teraz myślę, że sobie trochę klaser pouzupełniamy. Jeszcze może lekko tą ławkę ruszymy. Z racji na to, że... Mm, z racji na to, że tutaj jeszcze coś trzeba kupić w tej zbrojowni i tak dalej. Mm, bo tej, tej, tej tem mam dość słabe. Dobra, no to można wymienić ewentualnie. Tu jest na szczęście, to nie ma co. Mm, no tutaj to chyba wezmę mimo wszystko. Dobra, wezmę to. No tu też mamy, mamy tam zręczność, ale hmm, no dobra, na razie nie biorę, bo gorsze chyba było.
No tutaj, czego my jeszcze potrzebujemy? Czapki, rękawic i paska. Dobra, to jeszcze porolujemy chwilę. Dobra, mamy coś. Oj, poczekamy te dziesięć sekund, już nie będę skipował. No, gildyjka tak samo, słuchajcie, for fun jest też tutaj, <laughs> wiadomo, po żadną topkę ciśniemy, nawet nazywa się W pięćdziesiąt Waiting Room. Taka chwilówka, wiadomo, o co chodzi. Ale możemy tutaj o top dwa serwera powiedzmy powalczyć, bo jest gildia Hey Beta, gdzie, gdzie praktycznie wszyscy gracze, którzy coś założyli konto, są. No i jakieś tam inne pomniejsze, także, także <laughs> możemy powalczyć o top dwa ewentualnie tego serwera. Mm, wiadomo, że tutaj wszystko for fun. Tutaj nie ma żadnej rywalizacji, rywalizacja będzie dopiero na, na W pięćdziesiąt, tak? Ale to myślę, że też jest bardzo spoko opcja mm, dla graczy free to play. Takie właśnie pięćset grzybków na start do pobawienia się. Trochę jak taki serwer prywatny, mm, tak jak te wszystkie prywatne serwery, tylko taki, na którym się nie ryzykuje niczym, żadnym banem i tak dalej. <laughs> Także, także fajna sprawa. Dobra, no widzę, że tutaj chyba nie dostaniemy tego, co chcemy. Tu mamy... Dobra, już nie będziemy samej czapki szukać. Ewentualnie tutaj sobie jeszcze wymienimy. To możemy wymienić. Ok, i jeszcze nam brakuje no tych dwóch, tych dwóch itemków, ale, ale chyba nie poleci. O, tu mamy, dobra. To szybki skipek misji jakiejś. Ok, już mamy goldzika na to. Bierzemy sobie ten itemek. No i super. I super, walniemy sobie jeszcze troszkę lekko w statystyki. No i bijemy, bijemy na ręce. Bijemy na ręce ludzi, do klaserka oczywiście. No chyba, że nie bijemy jednak. No tego wojownika to powinien zbić. No dobra, widzę, że jednak, że jednak może nie powinienem. No lecimy po kolei, słuchajcie, cały serwer jest do, do zbicia. W sumie. No jak my tutaj przegrywamy? Minus piętnaście obrażeń, niemożliwe, że to przegrywamy, dobra. No ci druidzi są tutaj bardzo słabi na starcie. W ogóle jest jakiś bug podobno z maską druida na tym serwerze, że ona się nie wyświetla, dopiero w walce się wyświetla. Taka ciekawostka. Może to naprawię już, jak do publikacji odcinka. No ale zobaczymy, zobaczymy, jak to tam będzie. No niektóre walki przegrywamy, widzę, których nie powinniśmy, no ale trudno. No tutaj nie ma w ogóle itemków, to nawet nie ma co bić. Tak samo. No, pobijemy sobie trochę tych przeciwników, zobaczymy, ile procent klaserka mm, uda się wbić, trochę jeszcze awki ruszymy i chyba będziemy kończyć.
Póki co przynajmniej. Ten odcineczek, no polecam wam tutaj zagrać sobie, pobawić się, bo to, no oczywiście jak ktoś ma czas, bo jeżeli ktoś nie ma czasu, to nawet nie ma co zaczynać, ale jak ktoś ma czas, to fajnie się tutaj można pobawić. A już mówię, szczególnie gracze, gracze free to play, którzy, którzy raczej pięćset grzyba na co dzień na koncie nie mają, także, także to jest dla nich naprawdę spoko opcja, myślę. Pewnie jakieś bugi też występują, wiadomo o co chodzi, ale, ale, ale myślę, że i tak da się to, da się to przeżyć. Te, te bugi nie są jakieś takie ogromne, gdzieś tam, gdzieś tam, więc, więc, więc na spokojnie. Dobra. Jeszcze zbijemy sobie sześciu przeciwników, powiedzmy, do tych czterystu dziesięciu grzyba i, i na razie stopujemy. Dobra, powiedzmy jeszcze tego maga sobie zbijmy i stopujemy. Mamy dziesięć procent klaserka, jak za sto grzybków to jest no taki średni wynik, bym powiedział, nie jest źle. Nie jest, nie jest źle. No i dobra, ruszmy trochę awki. Ruszmy sobie trochę awki. Trzeba coś tam ruszyć teraz. Ruszymy awkę, damy trochę w statystyki i pójdziemy na lochy. Pójdziemy na lochy, coś tam też myślę, że padnie. I będziemy sobie powoli kończyć. Taki jest, taki jest plan. Dobra, mamy dwunasty level. Damy sobie tam czterdziestosekundową misyjkę. I damy sobie w statystyki, damy sobie w trochę w zręczność, tak do stówki i no nawet więcej możemy trochę, do stu dziesięciu, dobra, damy sobie tak do stu piętnastu nawet. Okay, no i reszta wytrzymałość poleci i jakoś to tam będzie. No i jeszcze dwa, dwa czy trzy w szczęście i i dobra, i dobra, dobra, w ogóle mam top jedenaście na ten <laughs> moment, także śmieszna sprawa. I top jedenaście serwera. No i co? Dobra, bierzemy sobie tą misję i lecimy do... O, tu jeszcze itemek fajny wypadł w ogóle. I lecimy sobie do, do lochów. Mamy na początek zjawę. Bijemy sobie ją oczywiście na spokojnie. No, za pierwszym podejściem tego się spodziewałem. O, i tutaj też mamy do wymiany, to jest lekko lepsze, to możemy wymienić. Mógłby nie. Gdzieś tam, no i dobra. Spróbujemy jeszcze kolejnego przeciwnika pokonać, zobaczymy, może się uda. No i, no i, no i się udało, także fajnie. Fajnie, fajnie. No i co? Ja chyba będę się z wami żegnał na ten moment. Możemy sobie jeszcze spróbować do top dziesięć wbić tak na, na odcinek, na odcinek powiedzmy. <laughs> No tutaj No może być ciężko w sumie z tym. E, tu jest jakiś mag, którego myślę, że możemy pokonać albo nie możemy. Nie, on ma za dobrą broń, tego nie pokonamy. Mm, Ten mag ma czterdzieści dziewięć, ten ma sześćdziesiąt trzy, no ten ma dużo gorszą broń. Tu mamy Demon Huntera w ogóle. Ten Demon Hunter powinien nam tutaj ulec, ale widzę, że nie chce ulec. Może ten mag? Ja też nie chcę, może ten? Kurczę, no coś, coś nie poszło, to nam wbijanie tej topki. <laughs> No ale trudno, słuchajcie, trudno. E, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę koniecznie pod tym materiałem. E, o subiku na kanale, jeżeli jesteście nowi. Mm, I o zostawieniu jakiegoś komentarza. E, no i co, trzymajcie się i, i czekamy, e, wyczekujemy, słuchajcie, W pięćdziesiąt już hype jest, także będzie się działo. Trzymajcie się i do następnego.